Z nami jeden z bohaterów dzisiejszego spotkania w drużynie Bruk-Betu Termaliki Nieciecza. Słonie wygrywają dwa do zera, a Kacper Śpiewak, który z nami zdobywa w tym meczu bramkę i notuje również asystę, więc można być zadowolonym ze swojej postawy.
No tak, jestem zadowolony. Wygrywamy na ciężkim terenie w Głogowie i bardzo się cieszymy. Dzisiaj, tak jak, tak jak mówię, jeszcze jest czas na radość, a, a od jutra już zaczynamy misję Górnik Łęczna.
Od jutra misja Górnik Łęczna, ale porozmawiajmy jeszcze chwilę o Chrobrym. Trochę przewidywaliśmy to, co się stanie, bo rozmawialiśmy również przed meczem i pytałem cię wtedy o to, jak i kiedy będzie ta szansa od pierwszej minuty. Mówiłeś, że, że liczysz na, na szansę od trenera i nie dość, że tą szansę dzisiaj dostałeś, to trzeba przyznać, że, że wykorzystałeś ją należycie.
No tak, czekałem na szansę od trenera. Wiadomo, że też drużyna bardzo dobrze grała, ale teraz, teraz gdzieś tam przyszła ta szansa dla mnie i myślę, że dobrze się zaprezentowałem, ale, ale gdzieś też nie chcę popadać w jakąś radość, bo zaraz jest kolejny mecz i w każdym meczu trzeba udowadniać swoją wartość, także to, co było, to już jest przeszłość, a, a teraz myślimy tylko do przodu.
Ten mecz pokazał dzisiaj, że nawet na moment, kiedy straci się koncentrację, to, to skutki tego mogą być, może jeżeli nie opłakane, to, to trudne, natomiast tuż po przerwie Tomek Loska pokazał, że no, trzyma koncentrację od pierwszej do ostatniej minuty.
No tak, Głogów miał swoje sytuacje i, i gdzieś tam dobrze Tomek wybronił tą sytuację, bo mecz wtedy mógłby się różnie potoczyć. A tak strzeliliśmy zaraz bramkę na dwa zero i, i to nam na pewno pomogło. Też później czerwona kartka dla zawodnika Chrobrego też ułatwiła grę i wtedy już myślę, że kontrolowaliśmy przebieg spotkania.
Kontrolowaliśmy przebieg spotkania i nadal pozostajemy niepokonaną drużyną na wyjazdach w tym sezonie. A teraz do Niecieczy, gdzie przegraliśmy jeden mecz ligowy. Przyjeżdża kolejny z bardzo mocnych rywali, którym będzie Górnik Łęczna.
No tak jak już mówiłem w wywiadzie przedmeczowym, Górnik to jest na pewno mocna drużyna i, i musimy się na pewno przygotować, przeanalizować ich grę i bo na pewno nie będzie łatwo, tak? Na każdego przeciwnika trzeba się przygotować na sto procent i żeby, żeby po prostu wyjść i, i wygrywać kolejne spotkania.
Może łatwo nie będzie, ale na pewno to poczucie własnej wartości po tym przegranym meczu z Rakowem Częstochowa, ale natomiast po, po powrocie na tą zwycięską ścieżkę jest w drużynie Bruk-Betu Termaliki Nieciecza wysokie.
No tak, cieszymy się, że, że wygrywamy, bo każde zwycięstwo na pewno buduje drużynę, ale, ale tak jak mówię, to co było już jest przeszłość, teraz myślimy o kolejnym meczu, bo na pewno nie będzie on łatwy.